Nowego wydania Tygodnika Do Rzeczy. Za dziesięć piętnaście lat nie będzie Rosji, mówi w wywiadzie dla Do Rzeczy Wiktor Suworow. O tym, jak rozkłada się Rosja, materiał w najnowszym numerze tygodnika. A ponadto pojedynek do rzeczy. Tomasz Terlikowski kontra Roman Giertych. Pasjonujący artykuł Agnieszki Rybak. Reporterka próbuje dociec, gdzie się podziały taśmy Gudzowatego. Co się z nimi stało, kto się może ich obawiać. W naszym numerze także dalszy ciąg sporu o książkę Piotra Zychowicza Obłęd tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. A ponadto dodatek wakacyjny, w którym po Londynie śladami Sherlocka Holmesa oprowadza Piotr Gociek, a Jacek Przybylski zachęca do przelecenia się sterowcem. Taki lot, lot nad Monachium, czterdziestominutowy lot nad Monachium kosztuje trzysta piętnaście euro. Zachęcam do kupna i lektury najnowszego Tygodnika Do Rzeczy, ale także numeru sprzed dwóch tygodni, który jeszcze w sprzedaży z książką Objawienia Maryjne w Polsce.
Dzięki.